Witam z tej strony AltumPolska. Dawno nie było. Zaraz Wam pokażemy, których drzwi, bo tu jeszcze w tym budynku nie wszystkie zrobiłem. A jest bardzo dużo. Jest taki duży budynek w Warszawie, w którym jest bardzo dużo właśnie tych drzwi, które teraz Wam pokazałem z tym kluczem pojedynczym. Ale tu są zrobione. I teraz tutaj zrobiliśmy też. Pamiętacie, jest rozeta antywłamaniowa. Tutaj akurat klientka też zafundowała sobie evva 4KS, system wkładki bezsprężynkowej, tak zwanej, z ośmiokrotną weryfikacją klucza, z taką rozetą i tą wkładką. No to myślę, że długo spokój. Słyszycie, nie słychać teraz, na jakichś starszych filmach pewnie słychać ten klik, klik przy przekręcaniu klucza. Tutaj jeszcze raz przekręcę, nie ma takiego klik, klik, dlatego że to jest zamek tak zwany cichy, czyli z systemem zębatki w środku. Tak. Dobra. Oczywiście tutaj jest włożony Cipierre 70128. Pod filmem na dole umieszczę linki do tych produktów, które tutaj oczywiście są. No, komplety szyldów. Jeżeli kupuje się, jeżeli ktoś zamawia na stronie tego Cipierre'a 70128 czy 7228 z rozetą antywłamaniową, czyli z tym i z kompletem szyldów, to są właśnie takie szyldy, tylko w komplecie jest ten wewnętrzny szyld. Na zewnątrz zazwyczaj te drzwi mają tutaj owalny szyldzik i tu owalny szyldzik. Tu akurat są dwa, więc tam jest doliczany około 30 zł do tego kompletu wtedy. No i od wewnątrz również bardzo ładnie śmiga. To jest taka fajna wkładka właśnie. F, bardzo bezpieczny system. No jeden, naszym zdaniem jeden z lepszych, ten 4KS akurat ten zamek. No także polecamy nasze realizacje. Zapraszamy na stronę i ewentualnie, jeżeli są pytania, to sklep@altumpolska.pl można napisać do nas. Dziękujemy bardzo.